Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny Polskiej Telewizji Regionalnej.
Po raz dwunasty Stowarzyszenie Wspólnota Ziemi Dębickiej organizuje raut niepodległościowy, który odbędzie się dziesiątego listopada w Domu Kultury Mors. Przedsięwzięcie o charakterze patriotycznym organizowane przez Stowarzyszenie Wspólnota Ziemi Dębickiej ma być lekcją historii patriotyzmu, a także oryginalną formą wspólnego patriotycznego świętowania i wyrażania radości z tego, że żyjemy w wolnym i niepodległym kraju. Stefan Bieszczad, prezes Wspólnoty Ziemi Dębickiej, podkreśla, że organizacja rautu po raz dwunasty jest tradycją i pewnego rodzaju dorobkiem.
Cieszyć się radością, to znaczy też e, refleksją należy taki czas otoczyć. I między innymi stowarzyszenie czyni to już od dwunastu lat, e, gdzie organizuje różnego rodzaju konkursy, spotkania z młodymi i również z tymi, którzy chcą na taką refleksję się wybrać. Później oczywiście śpiewanie pieśni patriotycznych. Mam nadzieję, że w tym roku również to spotkanie się uda.
Podobnie jak i w latach poprzednich zostanie rozstrzygnięty konkurs Niepodległość jest z nas.
W tym roku z okazji okrągłej rocznicy Mazurka, powstania Mazurka Dąbrowskiego ułożyliśmy tematy, które wokół tego są zorganizowane. Zapraszamy uczniów klas pod, szkół podstawowych, klas pierwszych, drugich i trzecich do przygotowania konkretnej pocztówki, która obrazowałaby bohaterów historycznych występujących w Mazurku Dąbrowskiego. Uczniów klas od czterech do ośmiu zapraszamy do przygotowania komiksu, który także do treści Mazurka by nawiązywał. Troszeczkę ambitniej, ambitniejsze zadanie mamy dla uczniów szkół ponadpodstawowych. Tam prosimy o to, aby sięgnęli do różnych pieśni, które pełniły rolę hymnu i w kontekście tego mają wyjaśnić, jakie wartości wyrażane w tych pieśniach bliskie są współczesnemu pokoleniu.
Laureaci konkursu Niepodległość jest z nas otrzymają atrakcyjne nagrody ufundowane przez Stefana Bieszczada, prezesa Stowarzyszenia Wspólnota Ziemi Dębickiej. Wydarzenie uświetni koncert Ballady na dwa serca w wykonaniu Dominiki Żuchowskiej i Andrzeja Koryckiego, a później także wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych.
W Pijalni Zdrojowej w Latoszynie Zdroju można oglądać wystawę prezentującą twórczość artysty Leszka Kuchniaka. Autor uprawia rzeźbę głównie w drewnie, plenerową, kameralną, malarstwo oraz rysunek, również satyryczny. Jest autorem kilku realizacji teatralnych w Rzeszowie oraz w Tarnowie. Artysta dotychczas wziął udział w ponad stu dwudziestu wystawach zbiorowych oraz około stu indywidualnych w kraju oraz za granicą. Laureat wielu nagród i wyróżnień, czynny uczestnik krajowych i międzynarodowych plenerów artystycznych. W Latoszynie Zdroju zapoczątkował cykl wystaw znanych artystów.
Jest to taki wycinek mojej twórczości o tematyce sakralnej. Jakby moje modlitwy to była, dosięg, dosięgł mnie zawał i to był taki czas refleksji nad życiem i stąd te prace o tej tematyce. Podglądnięte też jako dziecko uwielbiałem chodzić po kapliczkach, zwiedzać to piękno sztuki ludowej naszej polskiej. I powstała seria obrazów, która łączy rzeźbę z malarstwem. Nic nowego nie robię w swojej twórczości, bo w malarstwie barokowym to często się zdarzało, ale jest to właśnie połączenie tej rzeźby ludowej z obrazem.
Organizatorami wystawy byli Latoszyn Zdrój, Galeria Sztuki M O K Dębica oraz Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Dębica.
Już przed kilkoma miesiącami padła taka propozycja ze strony zastępcy wójta pana Marka Mikruta dotycząca współpracy Galerii Sztuki Dębickiej i, i, i Zdroju Latoszyńskiego i, i wykorzystania tej przestrzeni pijalni wód do celów ekspozycyjnych, to pomyślałem sobie, że Leszek Kuchniak na inaugurację będzie tutaj znakomitym artystą i świetnie się wpisze tym klimatem swoich obrazów i rzeźb, no, właśnie w tę przestrzeń.
Od dłuższego czasu próbujemy wprowadzić w Latoszynie Zdroju oprócz e, tych zdrojowych dobrości, czyli wody, dobrego klimatu, próbujemy również wprowadzić dobrą, e, dobry klimat dla kultury, dla sztuki. E, realizowaliśmy to przez cały sezon koncertowy, gdzie tutaj odbywało się bardzo wiele e, zróżnicowanych koncertów, naprawdę z różnych e, sfer muzycznych, e, od muzyki popowej e, przez muzykę nawet symfoniczną. E, tak również teraz w sezonie zimowym, gdzie te koncerty, wiadomo, są troszeczkę ograniczone, e, chcemy, aby dalej ta sztuka tutaj funkcjonowała w Latoszynie Zdroju. I oczywiście to dzisiejsze wydarzenie to jest dopiero takie preludium, wstęp do tego, co będzie się działo tutaj dalej. Chcemy tutaj ściągać coraz nowych artystów. Chcemy, aby ta pijalnia wód powodowała, że nie tylko przy dobrej wodzie, ale również w otoczeniu sztuki, pięknych dzieł można było spędzić czas, bo sztuka, jak wiadomo, również leczy. Cała kultura, sztuka leczy i właśnie ten dobry klimat razem połączony z klimatem latoszyńskim, myślę, że dobrze wpłynie na wszystkich kuracjuszy.
Wystawę Leszka Kuchniaka będzie można oglądać w Pijalni Wód w Latoszynie Zdroju do dwudziestego siódmego listopada. Już dziewiętnastego listopada w drugim Liceum Ogólnokształcącym w Dębicy odbędzie się kolejny piknik naukowy. Przedsięwzięcie jak co roku poprowadzone zostanie z wielkim rozmachem.
Tutaj pragnę serdecznie podziękować marszałkowi województwa podkarpackiego za pieniążki przekazane na rzecz stowarzyszenia, dzięki czemu możemy organizować i atrakcji będzie bardzo wiele. Jak zawsze zaprosimy tutaj do współpracy Dolinę Lotniczą, jak zawsze zaprosimy uczelnie, również będą prezentować nasi uczniowie, a generalnie zasada jest taka, żeby popularyzować naukę i pokazać, że nauka to nie jest coś przykrego, to jest coś pasjonującego, wspaniałego i cieszę się bardzo, że nasi uczniowie mogą wykazać się w praktycznym działaniu.
Jak podkreślają organizatorzy, nie zabraknie atrakcji dla wszystkich pokoleń.
Zapraszamy i do wymiaru mikro, do wymiaru nano, do wymiaru biologicznego, chemicznego, astronomicznego. Może również zaprosimy do wirtualnej rzeczywistości. Także naprawdę będzie się działo i myślę, że każdy będzie zadowolony i każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno starszy, młodszy. Obserwatorium astronomiczne, obserwacje mikroskopowe, molekularna, molekularna kuchnia, eksperymenty chemiczne, fizyczne.
Podczas pikniku naukowego będzie wiele ciekawostek dla przyrodników, wielbicieli nauk ścisłych, a także humanistów. Co roku piknik naukowy organizowany przez drugie L O cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Przychodzą całe rodziny z dziećmi, młodzież, aby wziąć udział w zajęciach laboratoryjnych, warsztatach elektronicznych, zabawach językowych, a także wysłuchać wykładów prowadzonych przez naukowców.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.